Cześć, dzisiejsze wideo miało być o 5 moich ulubionych kaktusach i ich cierniach, ale jak tutaj wybrać spośród takiej wielkiej kolekcji? Więc zdecydowałam się na 10 i w obojętnie jakiej kolejności, bo naprawdę nie mogę powiedzieć, który jest numer 1, który jest numer 10. Tutaj mamilarka, tam widać, że już są pąki. Piękne, tak jakby włosie prawie, że takie delikatne są te ciernie. A tu całkowity kontrast, wygląda jak gigantyczny pająk, to tefrokaktus, czy też kaktus papierowy. Bowiem te ciernie takie przypominam papierowe wstążki. Tak mi się spodobał, że zamówiłam sobie jeszcze jednego, więc będzie następne wideo. Na liście oczywiście nie mogło zabraknąć tego Echinocereusa. No sami widzicie, jaki ma przepiękny wzór tych cierni. Kolor jest niesamowity. Mówiąc o kolorze, no nie można zapomnieć o tej mamilarce. Taki brązowy, miedziany czy nawet pomarańczowy. No cudny. Macie jakichś ulubieńców, jeśli chodzi właśnie o uciernienie? Wiem, tam jest błąd w pisowni, ale pomińmy to, spójrzmy na przepiękne uciernienie tutaj, takie małe, drobne jakby pajączki. I jedna z moich ulubionych mamilarek, Plumosa, ma takie szczególne ciernie, wyglądające jak piórka. Są bardzo delikatne, bardzo miłe w dotyku. Jak widzicie, ciernie mogą być różnorodne, takie ostre, a tak jak tutaj, bądź delikatne, jak we wcześniejszym zdjęciu. Proste, zakrzywione, krótkie, bardzo długie, takie owłosione, wełniaste, ale no są fascynujące. A tu już przypomina według mnie gniazdko. Jest aż oplątany tymi cierniami ten kaktus, ledwo co widać jego korpus. I zapraszam do polubienia tego filmiku, czyli stawienia łapki w górę, do subskrypcji kanału i do komentowania, bo jestem ciekawa, jaką wy byście hierarchię przybrali, które Wam się najbardziej podobały. Tutaj zaś widzimy astro, potargane ma te ciernie jakby przez wiatr. Super to wygląda według mnie.
Zrobiłam już w ogóle filmik na temat, czy to są ciernie, czy kolce, więc zapraszam do obejrzenia. U góry znajdziecie odnośnik, a także w opisie. I jeszcze jeden tefrokaktus. Według mnie przypomina trochę bałwanka, no ale zobaczcie, jakie ma ostre te ciernie. I na koniec pokażę Wam jeszcze dodatkowe bonusowe zdjęcie, bo tak jak mówię, ciężko mi było zdecydować, co postawić na pierwszym miejscu, co na piątym, ósmym. Jak widzicie, jest bardzo trudno wybrać. Dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam, cześć.